Witam. Wrzucę dzisiaj taki filmik z Hatsanem 90 po tuningu z taką lunetą. I z takiego śrutu, który polecił mi kolega Mariusz na YouTubie, Nick Jarosz, i na 40 metrów, czyli tam tak mi to dzisiaj lata. Ten śrut wyostrzyło, wyostrzyło. Na 40 metrów. To jest do rozgrzewki u mnie. Do rozgrzewania systemu. O wiele lepiej się sprawdza niż aluminiowe puszki z piwa czy z innych napojów. Pozdrawiam.